Dzień dobry, serdecznie witam. Bardzo ciekawy tekst dzisiaj wpadł w moje ręce. Ciekawy, ponieważ możemy sobie te dane przerobić i zobaczyć, jakie są koszty budowy jednego kilowata paneli fotowoltaicznych, jaka jest rzeczywista produkcja z tej ogromnej farmy fotowoltaicznej i jaki jest zwrot. A mówimy tutaj o profesjonalnej farmie fotowoltaicznej, którą z inicjatywy Zygmunta Solorza wybudowano na terenie kopalni węgla brunatnego Adamów o mocy siedemdziesiąt megawattopików. Ogromna farma fotowoltaiczna. Za chwilkę znajdę, jaką powierzchnię ona zajmuje. Zajmuje powierzchnię stu hektarów. No, możemy też wyliczyć na przykład z jednego hektara, ile kilowatopików mamy energii elektrycznej. Z tekstu dowiadujemy się o mocy tej elektrowni. Wiemy, że składa się ze stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy modułów fotowoltaicznych, każdy o mocy czterystu pięćdziesięciu pięciu watów w piku oraz tylko trzystu sześciu inwerterów. Także można sprawdzić, jakiej mocy są inwertery, jakie mocy stosuje się w takiej farmie. Zobaczcie, jaki to jest ogromny teren. Te czterysta hektarów farm fotowoltaicznych to jest naprawdę bardzo duży teren. Ma produkować rocznie aż sześćdziesiąt osiem tysięcy sto osiemdziesiąt osiem megawattogodzin. Też policzymy sobie, ile to będzie K W H do K W P. Inwestycja kosztowała sto sześćdziesiąt trzy przecinek osiem miliona złotych. Zapraszam do Excela. Czyli moc elektrowni siedemdziesiąt megawattopików, mamy trzysta sześć falowników, powierzchnia sto hektarów, roczna produkcja sześćdziesiąt osiem tysięcy megawattogodzin i koszt sto sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Ja wiem, że w tym momencie cena sprzedaży prądu elektrycznego to jest około trzysta złotych za megawattogodzinę. Moc całej instalacji, całej, całej farmy fotowoltaicznej siedemdziesiąt tysięcy kilowatogodzin. Mamy trzysta sześć falowników, czyli na jeden falownik przypada dwieście dwadzieścia dziewięć kilowatów. Bardzo dużej mocy są te falowniki. Jeżeli chodzi o produkcję roczną, sześćdziesiąt osiem tysięcy kilowatogodzin, dzielimy to przez siedemdziesiąt tysięcy K W P, wychodzi dziewięćset siedemdziesiąt cztery kwh do K W P. Ja zawsze liczę tysiąc kwh do K W P. Profesjonaliści, jak widać, policzyli troszkę mniej, o trzy procent mniejszą produkcję i to powierzchnia sto hektarów, czyli na jednym hektarze umieszczono siedemset kilowatów w piku paneli fotowoltaicznych. Koszt całej inwestycji sto sześćdziesiąt trzy miliony złotych, czyli jeden kilowat w piku kosztował dwa tysiące trzysta czterdzieści złotych netto. Czyli do tego my musimy doliczyć podatek V A T osiem procent.
Można powiedzieć, że raczej nikt w Polsce nie wybuduje nam czy sobie tańszej instalacji fotowoltaicznej niż w cenie dwu tysięcy trzystu czterdziestu złotych netto. Ponieważ przy tak dużej inwestycji na pewno ta cena jest bardzo, bardzo niska i raczej taniej się już nie da. A na pewno nam, gdzie chcemy mieć pięć kilowatów w piku. Roczny zarobek za prąd, licząc trzysta złotych za megawattogodzinę, czyli trzydzieści groszy za kilowatogodzinę. Taką cenę przyjąłem, że w takiej cenie najtaniej można w dwa tysiące dwudziestym drugim roku kupić energię elektryczną w hurtowych ilościach. Być może ona będzie trochę mniejsza, ale no, trzeba przyjąć trzysta złotych. Przypominam, że to są ceny rynkowe, takie, takie, nie takie, co my mamy w domach z taryfy G jedenaście. Przy produkcji sześćdziesiąt osiem tysięcy kilowatogodzin to jest dwadzieścia milionów czterysta pięćdziesiąt sześć złotych. Tyle otrzyma ta farma rocznie za sprzedaż całej swojej produkcji przy cenie trzydziestu groszy za kilowatogodzinę. Dzieląc koszt całej inwestycji sto sześćdziesiąt trzy miliony złotych przez dwadzieścia milionów, mamy zwrot inwestycji dokładnie osiem lat. Serdecznie dziękuję wszystkim patronom, bardzo dziękuję, że chcecie mi pomagać i serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.